O. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Wojciech Herra i jak w kolejny, właściwie co drugi piątek zabieram Was na spacer. Dziś będziemy sobie chodzili tutaj w takim właśnie, że tak powiem, oświetlonym terenie. Z bardzo prozaicznego powodu jestem w hotelu, w sensie jestem na konferencji, więc nawet nie wiem, gdzie mógłbym się indziej udać, żeby się nie zgubić. No, mam takie przekonanie, że jestem trochę, można powiedzieć, in the middle of nowhere, więc wolałbym nie oddalać się zbytnio, więc będziemy sobie chodzili tutaj jest opisaną drogą pożarową w tą i z powrotem, a być może nawet dookoła hotelu. Z czym dzisiaj? No, zgodnie ze standardem spotkań moich, będziemy rozmawiali o tym, co poruszyło mnie najbardziej w ostatnim czasie lub też co mnie porusza i o czym, do czego chcę Was najbardziej zainspirować. No i dzisiaj będzie to bardzo proste. Akurat, bo mam takie przekonanie, że chyba mam kilka dość, nawet nie swoich, ale mimo wszystko w związku z tym ważnych przemyśleń. Jacek Walkiewicz ma... O, tu jest jakieś w ogóle piękne miejsce. Ma takie bardzo ładne swoje powiedzenie, które dotyczy w dużej mierze każdej formy sztuki. Jeżeli byśmy poszli sobie na przykład i przeczytali jakąś książkę i ktoś by go pytał o rekomendację: panie Jacku, czy ta książka, nie wiem, wzrusza, porusza, inspiruje? Zawsze odpowiada: zależy, kto czyta. I ta świadomość tego, że relacja między twórcą a odbiorcą, czy też między dziełem a odbiorcą jest bardzo ważnym elementem, na bazie którego powstaje coś unikalnego, jest moim zdaniem coś, o czym my bardzo często zapominamy. Tak po prostu. Że wydaje nam się, że to, w jaki sposób coś wpływa na nas, to to takie jest. Że jeżeli według mnie książka jest nudna, to ta książka jest nudna. Nie, to znaczy ta książka jest nudna dla mnie. To znaczy, że mnie ona nie poruszyła. To znaczy, że być może ja byłem na takim momencie lub też w takim momencie swojego życia, że te rzeczy, które są tam omawiane, po prostu nie rezonują ze mną, nie odbiły się, nie wpłynęły tak, żebym się konsekwentnie zmienił. I nie mam przekonania, że to, o czym mówię, jest w jakikolwiek sposób odkrywcze. A z drugiej strony? Z drugiej strony mam głębokie przekonanie, że jest to szalenie ważne. Że jest naprawdę istotne to, żebyśmy my bardzo często sobie przypominali, że to, jaki jest świat dla nas, nie jest odpowiedzią na pytanie, jaki jest świat, tylko jak my ten świat widzimy. Jak my z tym światem wchodzimy w interakcję, jak my z tym światem trochę kooperujemy. Relacja jest pochodną zawsze przynajmniej dwóch osób, czynników, elementów. Jeżeli mówimy o relacjach między ludźmi, to w naturalny sposób za relację odpowiada i jedna, i druga osoba. Jeżeli relacja jest nieudana, to rzadko kiedy jest to odpowiedzialność tylko jednej osoby, pomimo tego, że chcielibyśmy obwiniać pozostałe. I tym przydługim wstępem opowiem o trzech rzeczach, które moim zdaniem są bardzo istotne. Rzecz pierwsza, obsługa klienta. Ponieważ właśnie akurat jestem na etapie robienia jednego badania dotyczącego standardów obsługi klienta i właściwie w dużej mierze doświadczeń klienta, to całym sobą chcę powiedzieć tylko jedną rzecz. Jeżeli będziesz klientem i spotkasz się w twoim rozumieniu z trudną sytuacją w obsłudze klienta, czyli że osoby obsługujące będą niemiłe, to zanim wystawisz im negatywną ocenę na Google, zadaj sobie pytanie, czy one są niemiłe w ogóle, czy niemiłe dla mnie. Dlaczego o tym mówię? Bo mam takie przekonanie, że my tak bardzo chcemy o tym zapominać. I nam się wydaje, że na przykład ludzie powinni być w obsłudze klienta mili dla nas zawsze, nawet jak jesteśmy chamami. Odpowiedź brzmi nie, nie powinni być. I nagle okazuje się, że Zaczynamy znajdywać w badaniu bardzo czytelne korelacje, czyli nagle widzimy, że są klienci, którzy z definicji są niezadowoleni. I jak sobie śledzimy różne opinie, które zostają, kto gdzie nie pójdą i z kim nie wejdą w interakcję, w naturalny sposób są niezadowoleni. I to nie tylko chodzi o to, że oni nie są w stanie dostrzec, moim zdaniem, tego, że obsługa jest lepsza, albo mają jakieś bardzo wysokie wymagania, albo są czepialscy. Moim zdaniem są po prostu wkurwiający. A ponieważ obsługa klienta jest pochodną i relacją dwóch stron, to w naturalny sposób może tak być, i jestem w stanie sobie to spokojnie wyobrazić, że w momencie, w którym trafiają na sytuację obsługową, inaczej mówiąc, przychodzą do restauracji, przychodzą do salonu samochodowego, przychodzą do różnych miejsc, w których wchodzą w interakcję z drugim człowiekiem, rozpoczynają tak naprawdę od czepiania się, od szukania dziury, no i w naturalny sposób wkurzają osoby po drugiej stronie. Jak już wkurzą kogoś po drugiej stronie, to oczywiście zaraz ktoś mi może powiedzieć, profesjonalizm polega na tym, że nie ulegamy emocjom, bla, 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 bla. Profesjonalizm polega na tym, że jesteśmy ludźmi, kropka. I w naturalny sposób, jak nas ktoś podkurzy, to oczywiście pewnie nie mamy prawa być dla niego obrażający, atakujący, chamscy, mniej życzliwi. To prawda. Ale pewnie jesteśmy bardziej usztywnieni i stawiamy bardziej radykalne granice, co pewnie doprowadza do tego, że ktoś może poczuć się, że ktoś był mniej elastyczny, no bo był mniej elastyczny, bo podjął decyzję, że będzie mniej elastyczny. I to jest ta jedna perspektywa klienta, a z drugiej strony widzimy ludzi, którzy potrafią tego samego dnia otrzymać bardzo wysoką notę za obsługę klienta i bardzo niską notę za obsługę klienta. Co już w 100% prowadzi do tego, że na pewno ich wynik nie jest tylko i wyłącznie pochodną ich, ale jest pochodną właśnie z tego, z kim weszli w relację i w jakiej byli sytuacji. Paradoksalnie to wcale nie dotyczy trudności sprawy, którą załatwiali. I to jest w ogóle coś, co moim zdaniem naprawdę powinniśmy sobie wziąć pod uwagę. Szczególnie w tym świecie, w którym kochamy opiniować, kochamy wydawać opinie na tematy, nawet w miejscach, w których ta opinia nikogo nie powinna interesować. To zadawajmy sobie zawsze pytanie, czy to jest o tej osobie i tej organizacji, którą chcę ocenić, czy to jest o nas, czyli o tym, w jaki sposób ta organizacja weszła w interakcję ze mną lub w jaki sposób ja pozwoliłem tej organizacji wejść na relację ze sobą.
Bo może wtedy odkryjemy kilka dodatkowych rzeczy o sobie. No i to jest ten pierwszy moment słów Jacka, czyli czy ta organizacja ma dobrą obsługę klienta? Zależy kogo i kto ocenia. Zależy w jaką relację i z kim wejdziesz. Banalnie proste, nie? A moim zdaniem jednakże czasami odkrywcze. Druga rzecz, dokładnie z tym związana, to już chcę zaprosić Was do mojej rekomendacji. Dwóch rzeczy. Po pierwsze jest jesień. Jesień taki piękny moment, kiedy akurat teraz jest ślicznie. W ogóle będzie dzisiaj ładny dzień, chyba taki jak wczoraj. Ale gdyby było znów pochmurno i deszczowo, to bardzo Wam serdecznie rekomenduję pójście do kina na film Po polowaniu z Julią Roberts. Absolutnie to jest nieprawdopodobne, jak ona dobrze, doskonale, wybitnie i pięknie gra. Nadal. Nie chcę jej wytknąć wiek, ale chcę. I jest zjawiskowo piękna. Nadal. I moim zdaniem film jest absolutnie taki, jak powinien być dobry film. Czyli jest bardzo nieoczywisty. Znaczy jest bardzo dużo przestrzeni na właśnie to, co można powiedzieć, zależy czy ogląda. Nie wiem, czy wam się spodoba, nie mam bladego pojęcia. Ja wyszedłem absolutnie poruszony. I dowodem na to, że film był dobry, ja mam taki bardzo prosty test jakości filmu, jak długo z partnerką o nim rozmawiamy po skończeniu. Filmy dzielą się na takie, na które wychodzimy z kina i nie zamienimy ani jednego słowa o tym filmie. Takie, o których porozmawiamy trochę i filmy, o których rozmawiamy długo. To jest film, o którym rozmawiamy długo, więc mam przekonanie, że jest ważny. Ale zależy, kto ogląda. Dlaczego o tym mówię? Bo już z kilkoma osobami rozmawiałem też o tym filmie i spotkałem również opinie negatywne. I totalnie daję prawo ludziom do opinii negatywnych. Jak sobie również do opinii pozytywnych, bo wierzę, że na tym polega idea sztuki. I nie należy się o to kłócić, tylko należy to akceptować, wspierać i cieszyć się tym, że sztuka pracuje razem z nami, że wywołuje i wchodzi w interakcję z nami, a nie wmawiać innym, że są głupi, dlatego, że im się film nie podoba, albo mówić im, że są prymitywni, że im się spodobał. I to prowadzi mnie do trzeciej refleksji. I to jest właśnie ta najważniejsza refleksja. A mianowicie od jakiegoś czasu jest głośno o książce Leddem. Po polsku Pozwól im. I fascynują mnie, bo zanim podam swoją opinię, to czytam dużo recenzji na temat tej książki. I fascynują mnie recenzje, które mnie zastanawia, i to mnie naprawdę zastanawia, czy ktoś przeczytał tą książkę, wydając pisząc tę recenzję. Bo te recenzje zaczynają się od słów: nie rozumiem zachwytu nad tą książką. Ja sobie wtedy myślę, hej, jeżeli piszesz w dalszej części, że ta książka jest banalnie prosta, że nie dowiedziałem się z niej nic nowego i wszystko, co było w tej książce, właściwie to już wiem od lat. A następnie piszesz recenzję pod tytułem Nie rozumiem zachwytu nad tą książką, to znaczy, że nie czytałeś tej książki albo nie zrozumiałeś tej książki. Bo cała ta książka, ja rozumiem, że tam nie ma bardzo skomplikowanej teorii, jest w dużej mierze o tym, żeby nie zmieniać świata na siłę dookoła siebie. Żeby pozwolić ludziom być ludźmi, podejmować decyzje świadome lub nieświadome, ale brać konsekwencje tych decyzji, a samemu skupić się na tym, co jest najważniejsze, czyli na sobie i na tym, jak my wchodzimy ze światem i z innymi ludźmi w interakcję. I zamiast wkurzać się na to, że byłem w sklepie i obsługa była niemiła, to zadać sobie pytanie, co ja takiego robię, że obsługa jest niemiła. I pozwól być im niemiłym. Oczywiście spłycam bardzo. I teraz do mojej rekomendacji. Ja uważam, że to jest najlepsza książka, jaką czytałem od lat. Dla mnie. Być może na tym etapie mojego etapu rozwojowego, w którym jestem, pewnie przemian, które gdzieś tam się we mnie dzieją, pewnie tego, że jestem bardzo głęboko zanurzony w rozwój w tej chwili, pewnie jestem faktycznie zanurzony bardzo, bardzo głęboko w różne modele rozwojowe, czytam gigantyczną pewnie ilość w tej chwili książek rozwojowych. Słucham bardzo dużo podcastów i szukam sobie różnych dróg i inspiracji. I mam przekonanie, że ta książka absolutnie jest dowodem na to, jak powinna być napisana książka. Czyli weź jeden mały koncept, a następnie nie napisz o nim jednego rozdziału po to, żeby ludzie tylko zobaczyli, że on jest, Tylko napisz o jednym banalnym koncepcie, który z pozoru wydaje się banalny, faktycznie całą książkę, i odbijaj go od wszystkich możliwych sfer życia, pokazując, jak on może rezonować, funkcjonować, pracować w różnych miejscach, bo wtedy moim zdaniem to ma sens. I największy zarzut, że ta książka mogłaby być krótsza? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem mogłaby być spłycona. I wszyscy mówią, ta książka mogłaby być mailem, bo koncepcja nie jest trudna. Wszystkie koncepcje świata moim zdaniem nie są trudne. Wszystkie prawa fizyki mogłyby być mailem. Power Walk mógłby być mailem. Mógłbym sobie dzisiaj tutaj wyjść i powiedzieć wam trzy rzeczy. Pamiętajcie, relacja jest pochodną dwóch stron. To, w jaki sposób widzicie świat, jest nie tylko o świecie, ale również o was. Polecam Po polowaniu z Julią Roberts. Moim zdaniem dobry film, ale będzie i rezonował z wami. I zachęcam do przeczytania książki Leddem, Pozwól im. Zobaczycie, co w niej jest. Dziękuję, do widzenia. Tak mogłem zrobić. Tak mogłem zrobić tego Power Walka. Gdybym był dietetykiem, mógłbym powiedzieć, żeby schudnąć, trzeba mieć deficyt kaloryczny. Dziękuję. Znaczy na koniec dnia w większości rzeczy teorie naprawdę nie są skomplikowane. I większość rzeczy może być uproszczona do zera. Tylko jeżeli zabieramy kogoś w podróż, która moim zdaniem jest podróżą, która ma zmusić do refleksji, albo przynajmniej mamy taką intencję, żeby ktoś się na chwilę zatrzymał, to właśnie może przestańmy się komunikować WhatsAppowo. Przestańmy się komunikować tylko i wyłącznie na poziomie no chyba powinieneś to rozumieć lub chyba to jest oczywiste. Tylko właśnie mówmy o oczywistych rzeczach przez całą książkę. I dajmy sobie więcej przestrzeni na to, żeby mieć sobie mniej niecierpliwości. Bo ja mam takie przekonanie, że my się czasami tupiemy nóżką i mówimy, no przecież już zrozumiałem, przecież już zrozumiałem, przecież już zrozumiałem, po co mi to dalej tłumaczysz? I tak, pewnie jak sięgniecie po tą książkę, to wielokrotnie będziecie mieli takie poczucie, ej stara, po co mi to znowu tłumaczysz?
Pozwólcie sobie na to uczucie i zobaczcie, co się wydarzy później. Jak to być może rozwlekane tłumaczenie 17 raz w 18 sposób do was wróci. I to trzy moje rekomendacje na dziś. Te trzy rzeczy ze mną żyją. Żeby była jasność, ja nie wiem, jak wygląda tłumaczenie, w sensie jak wygląda książka Pozwól im po polsku, może źle tłumaczona, polecam bardzo w oryginale. Najbardziej polecam ją słuchać, a tylko dlatego, że ja po prostu uwielbiam słuchanie, a wiem, że są osoby, które nienawidzą słuchać książek, więc wam tego nie rekomenduję. Są osoby, które nie lubią czytać książek w oryginale, więc też możecie czytać przełożoną. Więc to polecam. Zachęcam was do pójścia do kina, ale najbardziej zachęcam was do tego, żebyście się zatrzymali i sobie powiedzieli: hej, jeżeli teraz mam poczucie, że ten Power Walk coś ze mną zrobił, wkurzył mnie, Wojtek mnie wkurzył, może zainteresował i tak dalej, to zadajcie sobie pytanie, ile w tym jest Power Walka i Wojtka, a ile w tym jest was. Bo my moim zdaniem tak bardzo rzadko sobie to zadajemy to pytanie. Z czego później rodzi się gigantyczna ilość hejtu i wielu innych rzeczy. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.